Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku wpadliśmy z Jackiem na pomysł, że zadzwonimy do Pennywise'a, więc będzie się działo, zostawcie koniecznie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, bo jest ze mną dzisiaj oczywiście jak zawsze Jack Frost!
Ej, nice. I okazało się, że w internecie jest numer do Pennywise'a normalnie podany. Zobaczcie, wchodzę tutaj, jest podane 913 535 6280 Pennywise is that you. Czyli po angielsku trzeba zapytać tą osobę, czy to jest on, więc Grześ, wpisz ten numer i zadzwoń, bo możliwe, że wynajmiemy sobie Pennywise'a na kilka odcinków nawet, albo na cały dzień.
Dobra. O kurde, będzie grubo.
2-4H.
Jack, czy to jest bezpieczne w ogóle?
Oczywiście, że tak. Ani trochę.
Ani trochę.
Stary, prawdopodobnie będziemy zamawiać jakiegoś psychopatę, który tutaj przyjdzie i będzie nas prześladował do końca życia!
Jest! To co lubimy najbardziej.
Tak jest!
<laughs> Zadzwonimy.
Jest połączenie?
Tak, stary jest.
No co ty?
Zapisałem ci już w kontaktach Pennywise.
Dzięki wielkie, zajebiście.
Ej.
Co jest? Jest śmiech, no!
Jest śmiech, stary.
To jest poczta głosowa, czy co?
Nie, nie, nie.
Halo?
Halo?
Halo? Ej, to jest...
Ty słychać normalnie.
Ej, stary, albo aktor, albo jakaś osoba, to jest żart jakiś. Czemu ten numer działa, to jest z zagranicy?
Ej, stary, zacznijmy pisać SMS-y może, co? Bo tu...
Czekaj.
Halo!
Halo, Pennywise? Ej, on normalnie odpowiada jako clown.
Normalnie słychać, tak.
Czy można cię wynająć normalnie?
Halo?
Ej, rozłącz się i czekamy na SMS-a.
Co jest?
W takim razie nie da się z nim dogadać w ogóle.
Czekaj, ja piszę tego SMS-a. 3 wiadomości napisałem, stary.
<laughs> Ej, jest. Halo, Pennywise? Czy możesz się ukazać? Halo. <laughs> Ukaże się na pewno nam. Ukarże nas, a nie ukaże się.
A, czy możesz...
Czy możesz się ukazać?
Nie! Nie, błagam, błagam.
Czy możesz nas ukarać?
Nie, błagam. Tylko nie to, żeby nas nie ukarał!
<laughs>
Widzowie, powiem wam tylko tyle. Ja się strasznie boję klaunów i Jack mnie namówił do tego Pennywise. O, czekaj, coś mi pisze? O kurde!
O, nie.
Patrz, patrz!
Normalnie odpisał? Czekaj.
Tak, pokażę się, jak zostawicie mi 1000 złotych i adres miejsca, w którym będą pieniądze.
Przecież to jest skam jakiś największy na świecie. Nie.
Czekaj, to do mnie ktoś dzwoni teraz.
Nie!
Tak.
Stary! Ale on nie ma twojego numeru.
Stary, nieznany numer do mnie dzwoni normalnie. Czekaj.
Dobra, rozłącz się, stary, rozłącz się. W takim razie to jest zbieg okoliczności.
Ej, to się robi się strasznie, stary.
Nie mamy aż tylu telefonów.
Przegięliśmy, stary, pałę. W sensie...
Ej, nie przegięliśmy.
Bo lokalizację przecież po telefonie może złapać wszystko, mordo!
Stary, może złapać, ale pomyśl inaczej. Pomyśl, że musimy tylko zapłacić kafla, żeby dostać klauna na odcinek.
1000 złotych! Nie!
1000 zł tylko, no.
Chłopie, oszalałeś chyba.
Wiktor, czy 1000 zł to dużo za klauna?
Bardzo.
Dużo? Po was wszystkich?
1000 złotych za darmo? Ja bym brał.
Ale klaun, który może nas zabić, a nie który nagrywa.
Czyli 1000 to za darmo.
No jak za darmo?
Za klauna. Jak za darmo? No właśnie, chodźcie po kafla.
A, jak za darmo! No dobra, dobra.
Chodźcie po kafla. Ej, G, mam pewien pomysł, dlatego że mam tu taką skrzynię w sumie.
Czekaj, co ona robi w moim pokoju już w tym momencie? Czy...
No, możliwe, że przechowuję pieniądze, żeby nikt nie wiedział po prostu, więc muszę wyciągnąć z tego kafla.
Nie! Nie.
Widzowie nie mogą widzieć po prostu, ile tu się znajduje niestety pieniędzy, ale bierzemy tyle na oko.
Może być z kafel, może ponad. Widzę, że kopertę przygotowałeś. Pięknie. Powinniśmy jeszcze napisać dla Pennywise'a, ale dla bezpieczeństwa szczerze.
Ej, czekaj. Drzwi się otworzy. Dobra, nieważne.
Ale dla bezpieczeństwa wyciągnie siano, wsadzimy to tu i razem z tą skrzynią pójdziemy, stary. I damy to Pennywise'owi, zostawimy, żeby to znalazł bez problemu. Chodźmy na to.
Nice. Jack, powiedz mi, czy ty na pewno chcesz tą swoją skrzynię oddać dla Pennywise'a?
Ta, niech bierze.
Stary, ona jest dosyć fajna.
Stary, ale inaczej nie znajdzie w ogóle tego siana, no.
Powiedziałeś mi, że tu siano trzymasz, a okazuje się, że jedyne co to <laughs> herbaty to były.
Zostało wyciągnięte, jest straszne bogactwo, stary, no.
Nice. Dobra, zamykam to. I co, gdzie mamy to zostawić, stary?
Przy tym.
Przed domem?
Przy studzience, stary, no bo Pennywise, widzowie, kojarzy się z osobą, która chodzi po kanałach, studzienkach, zostawia czerwone balony, jest straszny, pożera ludzi, jest brzydki, nie myje zębów, śmierdzi i ogólnie chuj w dupę!
Które?
Ale skoro już zapłaciliśmy kafla, to chodźmy położyć to w dobre miejsce.
U nas? Ernest słyszał i sobie robi jaja.
Tak? Myślisz?
Tak mi się wydaje. Nie pierdzisz, że on już nas znalazł, po lokalizacji przyjechał.
Nie no, nie znalazł siana.
Kurde, czekaj.
Ej, ktoś sobie jaja robi albo coś.
Czekaj, ja pierdzielę.
Ej, co jest? Ale nie widać nic.
On czeka na kasę, kurde, nas obserwuje. Dawaj, gdzieś.
Dobra, chowaj to tam, chowaj. Ej, coś, serio się nie spodziewałem. W prawo? I do tej wody tutaj, do rzeczki. Stary, bo to są takie dziury, zauważyłeś? Patrz, trzeba tam wejść i tam to schować do tej dziury.
Uuu, dobra.
No bo...
Nie, on tu jest gdzieś.
Ej, nie, za szybko, bo nie dostał siana. Któryś z chłopaków robi sobie jaja chyba. Słyszał nas, poczekaj.
Może. Dobra.
Chowaj to szybko, bo on nie będzie... Chyba że już przyszedł po siano, leć z tym! <laughs> Jaki tłuk! Ty, co to za folia jest? Co zapował?
Jezu! Durniu, jak mnie przestraszył!
Skubany wiedział, kiedy przyjść, nawet nie wiedział, że nagrywam albo słyszał.
Stary, ja chowałem skrzynię, nagle się odwracam, coś na ciebie leci! Ale się zesrałem!
Ja też. I to nie były laski akurat, zwykle są, ale tym razem nie było.
Skrzynia jest tu schowana, trochę ją wepnę dalej. A, człowieku, idealnie.
Ej, fajnie to wygląda pewnie, co? Stary, jaram się, tylko teraz... Ej, właśnie, musimy zrobić zdjęcie, już ci rzucam telefon, wiem, że ci...
I wysłać mu SMS-em.
Masz. Zrób zdjęcie, dokładnie tego miejsca.
Tak. Jack, i ty mu prześlij, ale trzeba też dalej chyba zrobić mu fotę.
I jeszcze lokalizację tylko.
A, dobra, ma spinkę, tak? Tą pineskę.
Tak, gdzie jesteśmy?
Przyklej.
I w takim razie, ej, poczekamy ile? Godzinę, dwie max pewnie, choć myślę, że zjawi się dużo wcześniej, bo już dzwoniliśmy do niego.
Dobra. Dobra.
Stary, lecimy stąd. Ej, epickie, epickie.
O kurde. No.
No i mówiłem ci, że wtopiliśmy właśnie kafle, jeszcze pewnie zabrał. Musimy iść zobaczyć, stary, czy to w ogóle tam jest.
Mordo, mówię ci, nie ma co się, wiesz, w to mieszać. Dobra, sprawdziliśmy, daliśmy tysiaka, nie przyszedł, nie ma go.
I co, to jest odcinek dla widzów taki? Ej, w sensie straciliśmy tysiaka, stary. Nie straciliśmy tysiaka, wyjrzyjcie!
Co? Co napisał?
Wyjrzyjcie za okno prosiaczki. Nie żartuję, napisał prosiaczki, patrz.
Prosiaczki? Czemu prosiaczki?
Stary?
Co za cham!
Dobra, stary, no jakie okno to?
Nie, tutaj...
Słychać nas jak cholera.
Stary, słychać, ale czekaj, bo ja wcześniej słyszałem przecież za oknem coś, mówiłem ci. To może już łazi.
Tak, dobra, idziesz przodem.
Może poczekaj.
Trzeba po cichu. O Jezus ma... Nie! Nie!
Czekaj.
Patrz, patrz! Stary. Ale jesteśmy cicho.
Chyba cię posrało!
Stary, patrz.
Chyba cię posrało!
Ej, poczekaj. <gasps> Patrz, co robi.
Chyba cię posrało.
Ej, mamy iść za nim. Patrz. Ej, mamy iść za nim.
Chyba cię powaliło. Zniknął?
Tak, idziemy, idziemy, stary. Nie zapłacę kafla.
Nie, dobra.
Nie zapłacę kafla za nic, no. Tu.
Gdzie on jest?
Tutaj był, uważaj.
Nie ma go, stary. Na pewno on tu był? Na pewno, dobra, na pewno, dobra, to nie były zwidy.
Jak na pewno? Przecież widziałeś to, co ja, no. To nie jest tak, zamówiliśmy za kafla jakiegoś tam grzyba, który przyjechał.
Patrz, chłopaki go nawet nie widzieli, co jest?
Ty tylko my go widzimy?
W sensie on, stary, jest taki sprytny, że nie pokazuje się nikomu.
Ej, no.
Jest tam.
Nie, coś słychać.
O kur...
Ej, G, tu go nie ma za rogiem. Tam go nie ma w ogóle.
On do basenu wszedł, mi się wydawało.
Czekaj.
Coś nawala, coś nawala. To chłopaki pewnie. Czekaj. Czekaj, kamerą zajrzę, kamerą.
Jest?
Jest, stary! Ale on jest... Co jest?
Jaki?
Idziemy tam?
Jaki chory
Człowieku. Idziemy tam?
Chyba możemy, bo zapłaciliśmy. Może nie ucieknie.
Łapiesz go?
Nie, ty go łapiesz? Nikt z nas nie łapie na...
Ej, a czekaj, czemu on walił studzienki czymś?
Właśnie o to chodzi, nie możemy go łapać, bo pewnie... O, nie pewnie, są trzy sznurki, zobacz.
Żartujesz?
Balony, zobacz.
Balony, jakby chciał nam coś pokazać.
Pennywise, czerwone balony. Ej, stary, trzy studzienki do otwarcia.
No.
Ej, czyli to jest opcja, którą wybierzemy.
Wybór! Wybór!
Widzowie muszą napisać w komentarzu, czy wybierają opcję A, B lub C i otwieramy jedną z tych potem, a teraz musimy tylko i wyłącznie otworzyć jedną, więc G, ja sobie nie ufam ni cholerę, bo zawsze wybieram złe, czyli jeżeli wybiorę prawą, to będzie na pewno lewa. Wybieraj.
Co tam może być złego, stary?
Nie musi być nic złego, zapłaciliśmy, może jest jakaś gra, stary, z neta czy coś.
Może C?
Czy A?
Dobra, sam podejmij decyzję.
Nie, czemu? Dobra, C. O fu! O fu!
O nie, czy tam jest...
Kupsztal! I to nie jeden, dużo.
I co?
O fu! To jest mokre!
Aż beknąłem w trakcie.
To już wiem, czemu nie chciałeś tego brać! Ja pierdzielę!
Teraz kumam sobie, dlaczego ja sam nie chciałem. Skocz na to jak mężczyzna, a nie!
O!
Nice! Jest coś!
Patrz, to jest. Łapka w górę oraz subskrypcja.
O, tak jest, 500 000, tu się wyświetla, 500 000.
<laughs> Dokładnie. Do 500 000 dobijamy, więc szybko, widzowie, subskrypcję.
Szybko nam idzie.
Tory...
Ej.
Co? Czekaj, tory kolejowe?
Tory kolejowe. Ja wiem! To jest gra z neta w Ameryce, jest coś takiego, że zamawiasz postacie, które naprawdę stare się ukazują, tworzą ci jakąś grę na twoim terenie, gdzie zostawiasz jakieś rzeczy.
Żartujesz.
I zapłaciliśmy za to w gotówce w sumie, bez faktury, paragon też pewnie nie dostaniemy. To stary, w takim razie jedziemy na tory kolejowe.
Stary, a wiemy gdziekolwiek jakie są tory kolejowe?
No tak, przy nas, przecież tam gdzie mieszkamy w Zalesiu, tutaj są tory kolejowe, ciągną się przez pierdyliard metrów.
Ej, czyli on nas obserwował i wiedział, że jest taka lokalizacja jak tory kolejowe koło nas?
Poznał bardzo szybko to, bardzo szybko znalazł to miejsce, bardzo szybko rozkminił, co jest w ogóle po drodze, albo...
O, patrz! Pobiegł tam. Tak, stary.
Chodź, chodź, zobaczymy za mną.
Szybko.
Ej, tutaj jest, zobacz!
O wszedł tam.
Mamy iść za tobą, Pennywise?
Co jest?
Mamy iść za nim, dobra, chodź.
Szybko!
Ej, tam jest! Co jest?
Jest!
Ej, patrz, on biegnie normalnie!
Jest, widać go. Jest.
Ej, mamy za nim biec? Zobacz, ludzie tam są! A tu jest...
Co? O kurde.
Ej, nie ma.
O kurde.
Mocny jest! Podoba mi się to! Bierzemy samochód, nie idziemy na piechotę za nim.
I go gonimy.
Tak!
Czekaj, ale jak on w las uciekł, stary?
Pennywise nie potrzebuje samochodu. On jest teraz na torach.
Już?
Teraz! Każda postać jest teraz na torach.
Jedziemy. Dawaj do auta, szybko!
Ej, w ogóle dostałem SMS.
Co ty gadasz?
Chcecie się zabawić.
Jakiego? Co?
I ta buźka dziwna taka.
Chcecie się zabawić.
Tak, jak coś zapisałem Pennywise, to się Grześ mi zapisał Pennywise, jakbyście nie wiedzieli, ale numer to jest 9, coś tam, możecie sami zadzwonić i się o tym przekonać.
Da.
Wsiadamy do fury!
Stary, myślisz, że to gdzieś tutaj przy tych torach?
Znaczy, no to jest...
W sensie, bo tu mówisz, że są tory już, tak?
Tak, bo ta droga prowadzi, stary, wzdłuż torów i ona idzie w prawo, więc po prostu on może być dosłownie wszędzie.
No. Tutaj. Aha, patrz, faktycznie jest mostek. Tak, bo to jest mostek. O kurde.
Stoi, stój, tutaj wjeżdża, wjeżdża, jest tam, jest tam.
Żartujesz, żartujesz.
Co jest?
Żartujesz.
Nie! Czekaj.
Zostawiamy furę tutaj, nie?
Ej!
Idziemy? Idziemy po niego czy nie?
Ale mocne!
Idziemy po niego czy nie?
Tak, biegniemy, a nie idziemy. Nie zapłaciłem kafla po to, żeby zostać w samochodzie. G, chodź w takim razie, musimy go złapać. Ej, a co jeżeli pociąg pojedzie w ogóle?
Patrz!
Ej, tutaj jest, zobacz, łap go! Ej, pociąg jedzie!
Szybko! Co ty gadasz?
Ej, łap go, zobacz! Ej, nie mogę przebiec, nie mogę, bo pociąg jedzie! Gdzie on? Ej!
I zniknął.
Zniknął, stary.
Ej, nie wsiadł do pociągu, no nie ma szans nawet.
Ja nie mogę.
Ja pierniczę. Ej, ale nie zostawił żadnej wiadomości ani nic?
Stary, w ogóle. Stary, nie mam pojęcia.
Zupełnie? Co?
Ej, on co? Ty? Rozwalił balon! Dawaj go!
Biorę go! A! Pennywise, chodź tu! Ej, poczekaj!
Balony, wiadomość jakaś.
Weź go, chodź!
Stary!
Chodź! Chodź, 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 łapiemy go! Chodź tu! Dobra. Stary, to nie jest łatwo.
Uciekł.
Nie da się go złapać. Mamy wiadomość, gdzie będzie w kolejnym miejscu. Ale jak on uciekł przed pociągiem?
O kurde. Stary, nie mam pojęcia. Przecież na kamerze, stary, nawet było widać, jakby go walił pociąg w ogóle.
No właśnie! Ej, G, co jest na tej wiadomości?
Stary, ten balon był pusty, nic tu nie ma!
Zupełnie nic? Dobra, to w takim razie w zasadzie musimy go znaleźć i gonić teraz.
Tak, dawaj kamerę. Idziemy. Gdzie on jest?
Tak,
Tam był, tak.
ej!
Co jest? Tu, z tyłu jest!
No co jest? Ej!
Co? I on się teleportował, chłopie!
Ej, nie wiem, czy go jesteśmy w stanie znaleźć.
Stary.
Ej, ja nie wiem, czy jesteśmy w stanie go złapać, skoro on się tak teleportuje.
Oczywiście, że jesteśmy.
Daj kamerę, będzie pierwszy.
Dawaj! Dawaj!
Po torach uważaj na pociąg i tyle.
Szybko! Mamy go teraz! Jest nasz!
Biegnij! G, uważaj na pociąg! Gdzieś.
Ej, chyba coś jedzie daleko. Stary, przecież on zginie zaraz.
Ale on jest klaunem, więc on może.
Ja nie mogę. Dawaj go!
Biegnij. Co za akcja w ogóle? 1000 zł, ile zabawy! Goń go! Ej, ja już nie daję rady.
Nie ma szans, chłopie.
Co jest? Dupę pokazał?
A, chyba tak. On jest psychopatą zasranym.
Ej.
Stary, on jest psychopatą.
Sram nas! Pennywise, no! Nie złapiemy cię! Zostaw go! Czekamy na SMS.
Oh, masakra.
Stary. Dobra gra, jak za kafla, ale przerażająca trochę, trzeba przyznać.
Myślisz, że to jest gra?
Myślę, że złożyliśmy się po 500 zł i nie do końca żałuję, a to może nie być gra.
To jest szalone, chłopie. Idziemy do auta i czekamy na SMS-a.
Ej, jesteśmy w sumie chwilę od tego celu. Ja w ogóle kojarzę ten las. Jakoś gdzieś, stary, Co to jest?
No, tak, to prawda. Co?
Stary, na środku drogi ktoś stoi.
To jest on? To jest on.
Ej, uważaj, bo ktoś stoi na środku drogi.
To jest chyba on, stary. Tak.
Nie, to jest człowiek.
No.
Co jest? Co jest? Ma kota?
Tak, z kotem.
Co jest?
Wracaj tu!
Jedź, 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 jedź do niego jak najbliżej. Dawaj. Dobra.
O kurde, dawaj,
Lecimy w takim razie. Co to za kot jest? Halo. Halo, ej, Pennywise, stój! My ci nie biegniemy, stój! Stój!
Dobra.
Dawaj, go łapiemy.
Chodź. Stój, poczekaj, mamy pytanie z daleka!
Czekaj, Jack, zobacz, co on tu znalazł! Ej, co on tu zostawił? Myślałem, że to jakieś majtki czerwone, a to jest... Chwila. Jack, łap go! Stary, ten kot jego i przychodzi do mnie! Dawaj, tu jest wiadomość! Wiadomość jakaś jest! I jajka tu! To jest jego miejscówka, gdzie on je! Normalnie jajka, jakieś rzeczy, skorupki po jajkach. Kicioszku, chodź tu szybciutko, daj się pogłaskać. Patrz! Jakiś kot! Czekajcie, kurde. Tak, kot. Ej, hasło jakieś dał!
2VQM plus MQ?
Nie wiem, o co chodzi, stary, ale patrz, jeszcze są skorupki jajek normalnie, on tu jadł.
Ej, patrz.
No tak, kicioszek jest, no.
Czekaj. Gdzie jest Pennywise? Gdzie jest Pennywise? Nie wiesz?
Nie wie, nie wie. Mruczunku, mój kochany, chodź. Przytulaska, proszę, jednego przytulaska. Mój pysio. To jest mój na zawsze pysio, już ja go biorę.
Chyba on się nie zgadza z twoją decyzją.
No chyba nie. Dobra, to teraz pysio, powiedz mi, jaki to jest kot?
<laughs> Dobra. Trzymaj się.
Co to za kot, kocie?
<laughs> Ej, dobra, tak serio? Zrobiliśmy mini przerwę, bo naprawdę ja go nie mogę złapać. Serio, poharatałem sobie całe nogi, bo tam jest za gęsto. A Pennywise nam spieprzył. Powiem ci tak, musimy dojechać na to miejsce, które nam wysłał tą lokalizację.
No. Stary, myślisz, że to jest lokalizacja?
Wpisz to. Wpisz to. Ej, stary, ja nie chcę tego kota, bo on przywiózł Pennywise'a i Pennywise był razem z nim, więc po prostu ten kot jest nienormalny.
On coś nam chce powiedzieć. A stary, co jeśli coś się zmieniło w tego kota? Czekaj, stary, łapie mi zasięg? Mordo! To jest, wiesz co to jest?
Nie.
Jakaś leszczynka. To jest ten, to nie jest ten obiekt radiologiczny?
Leszczynka? Właściwie to mi się kojarzy z tym, ale... Ej, to ma sens.
Leszczynka.
To jest wielki, gigantyczny obiekt. Jedziemy do radiologicznej. Na miejsce, na miejsce!
Let's go! Dobra, widzowie, zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, bo dobijamy do 500 000. Są codziennie filmy, a ty, Jack, dawaj, bo jedziemy na stację!